No, hej, witajcie, ja jestem Alan, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a to jest kolejny odcinek z gry Minecraft i sponsorem, żartuję, żaden sponsor, ale chciałbym wam krótką recenzję na temat myszki SilverCrest. Myszka ma cztery tysiące D P I, a waga trzy tysiące pięćdziesiąt, dwadzieścia gramów waży, jest dość ciężka, więc a sto sześćdziesiąt dwa gramy, dwa metry i jeden centymetr długości kabla myszki. Um, tak jest. Ogólnie myszka ma siedem przycisków i chyba tam trzy kolory. Nie, ale ogólnie w sześć LEDów jest, w sensie ma zielony, pomarańczowy, czerwony, niebieski, fioletowy, różowy i tak dalej. No i to jest chyba siedem, a sześć akurat wymieniłem. Więc tak, siedem przycisków. No generalnie myszka się podświetla sama, uchwyt na, na palec nawet jest, więc jak ktoś praworęczny to znakomicie. No, myszka się trzyma dobrze, bardzo. No, po kilku godzinach jestem w stanie też stwierdzić, że jest mega cicha. W porównaniu do tamtej myszki to jest po prostu super. Polecam SilverCrest, firma jest zarąbista. Myszka gamingowa dla gracza, więc polecam. Tak. Jest, polecam bardzo gorąco. No. A my przechodzimy do odcinka dalej i tak, będziemy ten serwer, mamy po prostu serwer, po prostu rozwijać ten serwer do upadłego, co nie, po prostu jest W, W, W. Będziemy tak rozwijać aż do, aż po diamenty i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, co nie? No, no, dobra. I no, następny vlog, co nie, jak już będziemy nagrywać następnego vloga, to ten, tam, ten następny vlog, co teraz będzie, już będzie na pewno z kamerką, a on na pewno już będzie jutro. Dlaczego tak mówię? Bo dawno po prostu nie, nie miałem planować vlogi na Alan Łodyga, dawniej znany jako Pixie, ale mi się nie udało. Dlatego tak zawsze jest, będzie i było. Ale serio, jutro już będzie taki pełnoprawny vlog, z którego no już po prostu nie mogę się chyba wywiązać. Chyba że no nie wiem, no po prostu co nie. Nie wiem, e, raczej jutro będzie ten vlog, a jak nie będzie jutro tego vloga, to może będzie już pojutrze, nie wiem, zobaczymy kiedy będzie, ale nawet obiecuję wam, że jak jutro nie będzie tego vloga, to będzie na pewno on w tym tygodniu, tylko nie wiem kiedy. Oczywiście jakoś pewnie nie będzie najlepsze, bo będę z telefonu, no bo, no bo, no bo po prostu. Będę nagrywał z telefonu, to bynajmniej dla mnie jest łatwiej, co nie z telefonu, ale po prostu dla mnie jest zdecydowanie łatwiej, nie wiem jak dla was. No, także przed obejrzeniem, jeszcze przed obejrzeniem całego materiału zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, dawania łapkę w górę, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby wszystkie wydarzenia na bieżąco. Tak, jak, jak macie jakąś grę autoklikera, co nie, i to właśnie nie chcę właśnie klikać, yy, znaczy nie, znaczy klikacie i jest on tak strasznie głośny, to polecam właśnie myszkę SilverCrest, bardzo cicha. Nie wiem, pewnie to słyszycie, bo ja napierdzielam w tą myszkę jakieś powalone, ale trudno. Yy, tak, naszym zadaniem pewnie jest dzisiaj zbudowanie domku jakiegoś tradycyjnego, czegoś tam. No, czekajcie, pyk, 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 pyk. No, yy, O, cyk, cyk. I teraz tak. Pierwsze to, co zrobimy, pat patyki, chciałem powiedzieć. O, koks. I teraz patrzcie, robimy taki myk, taki myk. A, to się robi odwrotnie pewnie, no to... Patrz, czekajcie, wait. Jak się robią miecz? Tak i tak. No i nie wiem. Dobra. Teraz sobie zrobimy jeszcze kilof, to akurat wiem. Ziób, ko... Nie, to odwrotnie się robi. Co, czemu ja trzeba... Wait, co jest grane ze mną dzisiaj nie tak? Eee, patrzcie, robimy tak, kilof, koks, opyk, em, tak będzie, tak będzie, tak i reszta będzie tu. Ym, co jeszcze ja bym chciał zrobić? Ym, a, siekierę. Siekierę się robiło w ten sposób i teraz tak, ziup i jeszcze jedno drewno i dobra, resztę nie. Remont na razie nie potrzebuję, to będzie, będzie w późniejszych czasach, jak będzie nam to zobaczymy. Dobra, mamy kilof, miecz, łopatę i siekierę, koks. Na pierwsze musi być to, dobrze. Tak, tak, ja to wolę mieć tak poustawione. Miecz, kilof, siekiera, łopata. To jest chyba ustawienie, z którego chyba każdy by skorzystał. Ale dobra, najpierw to musimy zbudować domek. Jasna, jasna rzecz, bo wiecie, jak bez domu, bez domku to nie ma Minecraft, nie? Chyba jeszcze można się przeprowadzać X D. Ale nie, dobra. Yy, tak, teraz jeszcze poważnie to wpadajcie na Broń dziewięćdziesiąt, polecam. Fajno, on tam robi recenzję o, um, o właśnie różnych grach, wiecie, co potrzebujecie, tam dzwoneczkę, łapkę w górę pod ostatnim jego najnowszym filmikiem i tak. Także polecam mega myszkę. Super. No o, o, jak ja potrzebowałem jedzenia, dziękuję. Minecraft jednak mnie lubi, hura. Jednak będę trochę gadał, bo no bo tak po prostu, co nie. Jak y, muszę też zrobić jakieś gąbki, żeby nic ze mną nie było słychać, wiecie, takie profesjonalne stanowisko, sto procent, co nie. Y, no, także czekajcie, o kurczę, no, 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 jest, super. Więc tak. Jeszcze zabiję jedną lamę, chcę zobaczyć, co z lam poleci. Co jest? Ona mnie bije. A ile ta lama ma życia? Ile ta lama mnie ży... Ła, nie bij mnie. Co z niej pole... A, dobra. Czyli nie warto jest zabijać lamy. Dobra, zrobimy sobie gdzieś... Kurde, ale lamy. Zrobimy sobie gdzieś tu domek. Taki prościutki domek. Co nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra. Jeszcze drzwi będę musiał i tak zrobić, więc tam to na spokojnie wszystko się zrobi. Okej. Dobra.
I w sumie... Co ja zrobiłem? Wait, stop, czekaj. A jakaś w ogóle się rzuca, ja jestem obcykany na tej wersji. Ym, um, co ja chciałem? Ja chciałem... Dobra. I w sumie wejście zrobimy od tej strony. Będzie takie fajne wejście. Jak się robiło? Najpierw trzeba crafting. Mam crafting, mam crafting. Zostajemy w tym miejscu. Co zrobimy? Co chciałem? A, drzwi chciałem, dobra. Ziup, ziup. Nie wiem, po co mi trzy pary, ale dobra. siedem, osiem. Okej, koks. pięć. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Dajcie znać, yy, w ogóle nie wiem, czy chcecie, nie wiem, chce, chcielibyście taki serwer, gdzie w ogóle tylko widzowie, serwer dla widzów taki stworzę, co nie wiecie, o co chodzi. No, drewno nam nie będzie starczyło. Ale spoko, mamy las. Ten, ym, nie za sobą, tylko jakby przed sobą, więc jeszcze tylko skorzystam z okazji. I weźmiemy sobie, tak, już mam na kilo, na miecz. I już mam teraz na siekierę. I na motykę też. Dobra. Jeszcze tylko weźmiemy trochę węgla. Wiecie, o co chodzi. Czyli tak, domek już jest, mamy już swoje kamienne rzeczy, więc fajnie. Co nam jeszcze w sumie będzie potrzebne? Później już będziemy na zbroję polować. Jak zbroja nam się uda, to już będzie połowa pracy. Okna z piasku, no wiecie, okna się robi z piasku i w sumie to już będzie w sumie prawie cała robota. Jeszcze świeczki do domu i nice. Mamy prawie zrobiony nie cały serwer, tylko wiecie, jakby o to chodzi, że będzie naprawdę dużo jeszcze za to łóżko i pozamiatane. Czekajcie właśnie. Również skorzystam z okazji. Pyk, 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 dobra. Ile? Jedna, dobra. A jeszcze walniemy pyk na zapas, żeby było. No, dobra. Okej. I to jeszcze tak. Znowu skorzystam z okazji. I już naprawdę będziemy mieć zaraz łóżko, więc nice. I dobra, mamy w ty na, na tą chwilę już łóżko, słupcio, ziu, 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 ziu. Idealnie, dobra. I mój dom był tam. Skomplikowane pewnie miejsce domu dla was, ale dla mnie nie.
Pyk, pyk. Ogólnie teraz mamy święta. Życzę wam wszystkich udanych świąt, bo dzisiaj była Wigilia, więc udanych świąt wam życzę. Wszystkiego dobrego, dużo prezentów. Jak najwięcej z rodziną spędzonego czasu i no. W sumie to tyle. Więc czekajcie, tak, dobra. I let's go z budowaniem dalej. Ziup, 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 ziup. Chyba na styk będzie idealnie. Ja, patrzcie na styk. Kurczę, chociaż tu by się jeszcze przydało drewno. Nie wierzę w to. Serio? Nie mam więcej? No naprawdę. Dobra, trudno. Um, a, bo i tak jeszcze muszę łóżko zrobić. Ja geniusz jestem po prostu, co nie? Dobra. E, aha, jeszcze. No to w sumie tutaj mam drzewo przed siebie, to idealnie się spra sprawdzi. Co nam jeszcze jest potrzebne? Piecyk, żebyśmy sobie przesmażyli mięso i byśmy mieli więcej do jedzenia. To pierwszy raz, a jutro będzie pewnie właśnie ten vlog, jak mówiłem, to będzie z kamerką na dworze, wiecie, o co chodzi, come on. Oj, y, tak. Y, wait, stop. Okej. Nawet już mam pomysł, co zrobić z tym drewnem, okej. Okay. Um, luz, chodźmy do domu. Wiem, że taki prościutki dom, pewnie go, będziemy go powiększać. T P, T, D. Dobra. Jak się robiło... Aha. Jak się robiło ten... A, łóżko. Nie, co? Nie wiem. Ej, a jestem tępy. Jak się robiło łóżko? A, chociaż czekajcie, bo patyki chyba były potrzebne. A, nie, nie wiem. Ej, bez kitu. <gasps> Boże, jestem, nie wierzę, poczekajcie. Później się zajmiemy łóżkiem. Najpierw to ja, ja potrzebuję piecyk. Dobra, to w sumie później się jakby... A, o, furnace, super. Węgiel jest, super. I teraz sobie przepalimy to odwrotnie, tak, okej. Okay. Um, e, serio da się zrobić kuszę? A, to nice. E, e, o, jest łóżko. A, tak się robi łóżko. Okej, dzięki książko za pomoc. Dobra. Super, białe łóżko jest nasze już. Nie, postawimy sobie tu. Do... Co? A, dobra. Niech to się nam robi. I czekamy dalej. Jeszcze zachęcam do subskrypcji mojego kanału i dania łapki w górę. Myszka się totalnie super sprawuje, wam powiem. Yy, tak, chciałem to zrobić właśnie. Yy.
Dobra. Kurczę, no. O, dobra. Okej. Tak wyszło jak chciałem. Jeszcze to zniszczymy i to później też zniszczymy sobie. Dobra. I tak nam nie będzie pewnie starczyło. No. Okej. Okej. Tu też trzeba pyk. Pyk, pyk, pyk. I dobra, brakuje nam z kolejnych klocków. Nie no, nice. Czekajcie. A, jeszcze miałem właśnie siłę nakarmić, można tak powiedzieć. Dokładnie. Ym, dobra. Skrzynkę trzeba skołować. Dobra. Ym, a, jeszcze to mamy. Bum. I bum. Nie, dobra, tego nie wiemy. Ym, co nam się potrzebne? Patyki do świecy, ale to mamy węgiel do tego. Yy, hmm, dobra. Eee, czekajcie, to węgiel sobie zaraz zbierzemy. Mamy kilof, mamy kilof. Potrzebujemy już chyba takie jeszcze, nie wiem, z szesnastu drewna, bo jeszcze na patyki się przyda. To będzie chyba... A, idealnie. Dobra. Czekajcie, bo fuck, okej. Okay. To idealnie, to chyba zetniemy te trzeba drzewo? No nie wiem. Czemu ja w ogóle używam goronkę, jak ja mam siekierkę. Drewnianą, co prawda, ale mam. Więc okej. Okay. Um, yy, pyk, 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 pyk. Pyk, dobra. Okej. Okay. W ogóle do końca roku dziesięć subów. Miło by było, mam na razie osiem. Miło by było w te... Czekajcie, kiedy jest nowy rok. Zostało nam tak, dwudziesty czwarty dzisiaj, zostało nam cztery, pięć dni nam zostało, no niedużo, ale dwa suby to nie, więc chciałbym się rozwinąć. Pyk. Odwrotnie. Stop. A nie, bo to się robiło w craftingu, dobra. Nieważne. Dobra, jak się zarobiło. Nim nie chodzi o to, ja chcę... Panie, ja chcę... Nie, ja chcę ten, ja chcę świeczkę, jak się robiło świeczki, świeczki albo świeczkę, w sumie mi to obojętne. Mm, what?
Ale ja chcę świeczkę. Ej, czat, bo ja nie wiem, jak się robi świeczki. Świeczkę. Aha, bo to jest barwnik. No dobra, ale jak się robi świeczkę, come on? To nie, to nie, to nie, to też nie. Dobra, później się to ogarnie. Teraz to ja bym chciał w sumie, co ja bym chciał? Yy. Hmm. Kurczę. Nie no, czekaj, ja wiem, jak się robi świeczki. Tak, i gdzie jest mój węgiel? Tak. No i... Nie wiem. Okej, w sumie tyle starczy. Yy, wait, stop. Okej. Ziup. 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 No i ziup. Dobra, cztery świeczki zostawione. Yy. A, dobra, może jeszcze wiem, co zrobimy. Robimy tak, tak, tak. Nigdy nie będzie się wtedy ten e, jedzenie, a gdzie węgiel? Dobra. Stop. Co ja bym... A, no może w sumie jeszcze możemy sobie zrobić. Czekaj, ile mamy kobla. Idziemy po cobblestone, bo nie mamy tego sporo. <laughs> Dobra. Okej. Ała. Dobra. A właśnie, wbijcie na Discorda. Grupa. Jest, powstał mój własny serwer, y, widzowie i subskrybenci. Pewnie dam wam w linku, ale nie jestem tego pewien. Dobra. czternaście, okej. Czekajcie, trochę węgla zbierzemy, zawsze się coś przyda. Od razu się level nabije do chyba do trzeciego nawet. Czekajcie, chcę wbić trzeci level. No hej, halo, levelu. O, jest, okej, no to uciekamy, super. No, także jutro będzie vlog z kamerką, mam nadzieję, dziś na dworze. Dziś sobie pewnie połazimy, ja poopowiadam o czymś pewnie nieciekawym. No. Jest generalnie zima już. Chyba wczoraj się zaczęła, dokładnie, bo był wczoraj dwudziestego trzeciego grudnia. Poniedziałek, a dzisiaj to wtorek, więc pewnie wy to dzisiaj też będziecie oglądać we wtorek. Chyba, tak mi się wydaje bynajmniej. Ale nie jestem do końca przekonany, tylko mi, takie mam tylko pozory, albo jutro to wrzucę, nie wiem, ten film pewnie będzie trwał trochę, bo już trwa osiemnaście, dziewiętnaście minut. No dość sporo, prawie dziewiętnaście. Albo nie, dobra, chciałem coś zrobić tutaj takie jakby ładne wejście, ale nie będzie potrzebne. Co, co ja? A, dobra. Kobl i patyki to też. E, O, dudum, szesnaście patyków. Baranina zrobiona, koks. Um, siedemnaście, dobra, pyk. Um, pyk, dobra. Kilofik zrobiony. Um, łopata zrobiona, chociaż jej jeszcze nie używałem. Trudno. Um, um, zrobione. I, i siekiera, siekiera, siekiera to też. Ziób. I ziób. Dobra, patrzcie, mamy wszystko zrobione, te wszystkie swoje jakby kamienne rzeczy. I teraz ile mi jest potrzebne drewna? osiem na skrzynkę. Więc tak, pyk, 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 pyk. Um. Powiedzmy, że... Oj, stop, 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 stop. Y, dobra, tu jest y, drzewo, jakby spoko. Y, czekajcie, bo w ogóle jest trochę dość późno, godzina będzie dwudziesta trzecia osiem. Więc no dość późno nagrywam odcinek, ale czego się nie robi dla widzów oczywiście. To wszystko dla was. To jest z mojej chęci. Ja nagrywam ten dla YouTube'a. Nie dlatego, że dla jakichś pieniędzy, o ja kuszę na pieniądze. Nie, po prostu dla was, żebyście, jak nie wiecie co, obejrzyjcie swoich ulubionych youtuberów odcinki, to wpadnijcie do mnie. Polecam, sub z dzwoneczkiem oczywiście. Wpadajcie na mój kanał. Może będą jakieś parkury robione też. Pewnie się będę denerwował sporo. Ale nie byłoby fajnie wtedy. Dobra, co ja chciałem? Chciałem skrzynkę. A nawet, nie, nawet tego nie skraftowałem. Nie no, fajnie, fajnie. Dobra. Ziup, ziup, ziup. Co to jest? Jak zrobili skrzynkę teraz? Patrzcie na to! Nie no, jakie propsy dla Minecrafta teraz, serio, a nie wierzę w to po prostu. Czekajcie, wait, stop. Um. Jak się woda wszystkie rzeczy do ekwipunka? Nie, wait, stop. Nie. Ja za bardzo się nie znam na takim Minecrafcie. Um. Nie wiem, wait, czekajcie. Um. Nie wiem, no nieważne. Ha, bo to dobra, to w... nieważne. Bo chciałem jakby zrobić tak, że ja nie jestem wskany w Minecrafcie na kompie, więc mi to wybaczcie. A nie, w sumie to sobie weźmiemy. To też, to też. Ym, Ale nie tak. Ja mam takie ustawienie swoje. O. O. E, o. Weźmiemy sobie to tak i tutaj resztę pochowamy niepotrzebnych rzeczy. Co ja z jedzenia zrobię? Jedno sobie, zostawię sobie z jedno, albo z, kurde, jedno, koks. I jeszcze wsadzimy tam. Um, um, drzwi też tam wsadzimy i kaul też. Dobra. Zarąbista skrzynka, naprawdę, podoba mi się. Yy, dobra, co jeszcze mogę tu zrobić? Ha, ha, ha. Biała wełna, o nie wiem po co mi to. Mm, to nie, to nie chcę tego. Tego też nie chcę. Nie wiem po co mi czarna wełna z białej, bez sensu. Płotek, no płotek też mi nie jest za bardzo potrzebny. Schodki też, dobra. Co mogę powiedzieć? Chyba będziemy kończyć ten odcinek. No po prostu jakby... Sorry, że tak szybko kończę. Znaczy może nie szybko, ale wiecie, o co chodzi. Więc co? Yy, do usłyszenia w następnym odcinku. Może zrobię jeszcze Open to LAN. O. Więc co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może do jutra, może nie. Więc co, łapkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia i cześć!